Kolejne zadania, które były w ubiegłych latach na maturze. Tutaj mamy wyliczyć wartość takich logarytmów. Jak to zrobić? To trzy przerzucę, czyli będę miała logarytm przy podstawie cztery z dwa do potęgi trzeciej. Z czego korzystam? Korzystam z takiej własności, że k logarytmów przy podstawie a z b to jest logarytm przy podstawie a i teraz to k wchodzi jako wykładnik b, czyli z b do k. I tutaj tak to przerzuciłam. Dodać logarytm przy podstawie czterech z trzydziestu dwóch. To się równa. Tutaj mamy teraz dodawanie dwóch logarytmów o takich samych podstawach. Czyli możemy logarytm przepisać, a liczby logarytmowane mnożymy, a zatem dwa do potęgi trzeciej, ja tu może zapiszę, że to wiadomo, że to jest osiem, czyli tutaj będziemy mieli, że pomnożymy sobie osiem razy trzydzieści dwa. To nam wyjdzie logarytm przy podstawie czterech, osiem razy trzydzieści, dwieście czterdzieści, osiem razy dwa, szesnaście z dwustu pięćdziesięciu sześciu. I teraz ile jest taki logarytm? No pewnie niektórzy z was, z Was już wiedzą, że to jest cztery, ale sprawdźmy. cztery, do której potęgi da mi dwieście pięćdziesiąt sześć. cztery do drugiej to jest szesnaście, do trzeciej sześćdziesiąt cztery, no i sześćdziesiąt cztery razy cztery jest dwieście pięćdziesiąt sześć, a zatem ten logarytm to cztery. Tu sobie wyczyścimy. Teraz mamy działania na potęgach. I co my tutaj mamy? dziewięć do minus dziesiątej razy trzy do dziewiętnastej. Spróbujemy to zapisać za pomocą potęgi, która w podstawie będzie miała trzy. Zobaczcie, zamiast dziewięć mogę napisać trzy do drugiej, to jest dziewięć. I minus dziesięć jeszcze sobie przepiszę, razy trzy do dziewiętnastej, to się równa. Tutaj mamy potęgowanie potęgi, czyli podstawę przepisuję, a wykładniki mnożymy. dwa razy minus dziesięć, minus dwadzieścia, razy trzy do dziewiętnastej. No i teraz mamy mnożenie potęg o jednakowych podstawach. Podstawę przepisujemy, wykładniki dodajemy. Minus dwadzieścia dodać dziewiętnaście to jest minus jeden i tam była taka odpowiedź na maturze trzy do minus pierwszej. Oczywiście można to jeszcze liczyć dokładnie, gdyby była inna odpowiedź, że to jest dokładnie to samo, co jedna trzecia, bo odwracamy przy potęgowaniu, przy podnoszeniu do potęgi o wykładniku ujemnym.
Kolejny przykład to znowu mamy obliczyć wartość sumy dwóch logarytmów. To się równa. Logarytm przy podstawie sześć z dziewięciu przepiszemy, a tutaj podobnie jak w pierwszym przykładzie tą dwójkę wrzucimy tutaj. Czyli będziemy mieli dodać logarytm przy podstawie sześć, dwa do potęgi drugiej, ja to jeszcze zapiszę. To jest logarytm przy podstawie sześć. Jak jest dodawanie logarytmów, to liczby logarytmowane mnożymy, czyli pomnożymy dziewięć razy, tutaj wiemy dwa do drugiej, to jest po prostu cztery. Wobec tego wyszedł mi logarytm przy podstawie sześć z trzydziestu sześciu. sześć do jakiej potęgi da mi trzydzieści sześć? No oczywiście do drugiej, zatem wartość tego logarytmu jest dwa. Kolejne zadanie dotyczy działań na pierwiastkach. I żeby uprościć to zadanie, należy tutaj pomnożyć te pierwiastki. Zobaczcie, to pomnożymy z tym i to z tym. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z dwóch to byłby pierwiastek z czterech, czyli po prostu dwa. Pierwiastek z dwóch razy pierwiastek z, sześć, z trzech to będzie minus pierwiastek z sześciu. Od razu chciałam podać wynik. Dodać, teraz popatrzmy, pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwóch to jest pierwiastek z sześciu i pierwiastek z trzech razy minus pierwiastek z trzech, czyli minus trzy. Te pierwiastki nam się zredukują, dwa odjąć trzy minus jeden. I ostatni przykład. Tutaj mamy działania na potęgach. Najpierw działanie w nawiasie. Zobaczcie, że tutaj mamy mnożenie potęg o jednakowych podstawach. To wykładniki dodajemy. pięć czwartych dodać jedna czwarta to będzie sześć czwartych. I to jeszcze muszę podnieść do potęgi dwie trzecie. To się równa, podstawę przepiszę. Mamy potęgowanie potęgi, czyli wykładniki mnożymy. sześć czwartych razy dwie trzecie. Skróci nam się trójka z szóstką, tu będzie jeden, tu dwa. Dwójka z czwórką też się skróci, tu będzie jeden, tu dwa. A zatem wyszło nam, że to jest siedem do dwóch drugich, no to nic innego jak siedem do potęgi pierwszej, a zatem po prostu siedem.